Byli w Polsce tydzień, dali ponad dwadzieścia koncertów. Grali w najbardziej nietypowych miejscach, gdzie na co dzień nie słyszy się muzyki, a szczególnie muzyki poważnej. Holenderska orkiestra Riciotti ponownie po ponad trzydziestu latach odwiedziła Polskę.
For example, maybe people in, in the jail, or people in a mental institution, or here uh, people on the street uh, or on the beach, or where, wherever we, we can do that.
Grają tam, gdzie normalnie rzadko słyszy się muzykę. Występowali już między innymi na ulicach, w centrum dla uchodźców, sierocińcu i więzieniu, samolocie, akwaparku. Tournée po Polsce odwiedzili między innymi Stocznię Gdańską, Zakład Karny i szpital. Ricciotti Ensemble został założony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w Holandii. Zespół tworzy czterdziestu muzyków i jeden lub więcej solistów, którzy wykonują muzykę orkiestrową w miejscach nietypowych, nie kojarzących się dotąd ze sztuką wysoką.
Not in concert halls, but well, everywhere where we can play. So for, for everyone and everywhere. That's the idea of the orchestra.
Etiudy i mazurki Chopina, hity Lady Gagi, piosenki Anny Marii Jopek zestawione z utworami Wagnera to główny repertuar holenderskiej orkiestry.
Zaleje w końcu Buenos Aires, noc tak gęsta jak atrament. A gdy przyjdzie czas.
What I really like on this orchestra is that you come in places like this and uh, you play on the street, and uh, well, I, I really enjoy uh, uh, this kind of public and this kind of music and the variety of it.
Riciotti daje około stu koncertów rocznie, które odbywają się w ramach trzech wakacyjnych tras koncertowych. Orkiestra otrzymuje dotacje od holenderskiego Ministerstwa Oświaty. Jej celem jest przybliżanie jak najszerszej grupie odbiorców muzyki orkiestrowej granej na żywo.
Kultura, która, jak to się mówi, muzyka łączy ludzi, nie?